Widzowie, witamy Was bardzo serdecznie razem z Grzesiem w dwudziestym piątym odcinku z LittleBigPlanet dwa. Przywitaj się, Grześ.
Siemano.
No i dzisiaj już sobie zaczynamy dwudziesty piąty level dzisiaj, który się już między innymi zaczyna najazd najeźdźców ciał. No, śpię na żołędzi nieskończonych rozmiarów, noszę się tonę. Nie jestem pewna, co to oznacza, dlatego właśnie musimy zwalczyć infekcję podleców w jego ciele. Musisz przedostać się do jego mózgu. Wejdę z tobą przez jego buzię, ale uważaj, bo jego ciało jest dość niezwykłe. <laughs> No. Czekaj, Grzesiu, ty musisz ze mnie odlecieć. Na lewym drążku się idzie. Dobrze? Spoko jest. No i teraz po prostu...
No i teraz chyba tylko.
No musimy... Yy...
E, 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 e.
O, będziemy musieli się zejść, no i sobie idziemy. A, dobra, okej, ja to trzymam. Spoko, tą białą krwinkę musimy nie uczytać w te komórki. Dobra, Grzesiu, chodź.
Ale nazwy.
Idźmy lepiej
Jak się strzela?
razem, no właśnie na tym, no musisz to po prostu puścić. Ten przycisk trzymania, czyli R jeden, bo na R jeden to się też zresztą na samą myśl trzyma. Czekaj!
E. Co sprawdzasz w tych krwinkach?
No bo nie, ja chciałam tylko, o, punkt zebrać, którego ty już mi akurat tutaj zebrałeś. Dobra, okej. No i Grzesiu, teraz tylko unikaj tych kul, okej? Ty nic nie załatwiaj, unikaj tylko tych kul. Po prostu nie wlatuj tylko najzwyczajniej w świecie w te kule. Dobra, okej, Grzesiu, możemy iść.
Ale to przeraźliwie wygląda.
No. Środkiem trzeba tutaj mniej więcej iść. O, no i teraz jest najgorszy moment tego wszystkiego. Grzesiu, tylko po prostu unikaj tych bąbelków, okej? Ty nic nie rzucaj, tylko po prostu tych bąbelków unikaj. Okej? Rozumiemy się? No, tylko tych bąbelków unikaj.
No unikaj po prostu tych bąbelków. Ty nic nie rób. O! Przy okazji mi pomogłeś, dzięki.
Wow.
Nie giń!
Bye.
Grzesiu, dlatego miałeś tego unikać. Dobra, ty tam stój, okej? Ty tam stój! Nie ruszaj się! Kurde. Dobra, teraz tego unikaj, okej?
Dobra.
Teraz tego unikaj, jak wyleciałeś.
I tam stoi, dobra.
Dobra, teraz stój. No, teraz stoi, tylko po prostu stój. No Grzesiu, wyleć! Tylko na chwilę.
No.
Okej, teraz one się układają raz w plus, raz w X, widzisz? Teraz będzie X.
Tak, no.
O, widzisz? Teraz będzie plus. I teraz X. Ale ty tam stój, okej? Dzięki, ty tam przy okazji stój, jak ty już tam jesteś.
Okej.
Teraz jest...
To ja mu z tego Higginbothama.
Tak, to.
Spróbuj, spróbuj, dawaj, dawaj, traf, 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 traf. No.
Jest! No i tym razem nam się uda.
Uch. sześćdziesiąt pięć, no.
No, to my widzowie jeszcze sobie teraz obejrzymy końcowy filmik.
Bo już będziemy w innym miejscu, tak?
Tak, to następnym razem tak, ale to następnym razem.
Podróżowałem przez niezliczone warstwy ponad warstwami myślokwiatów. Siłowałem się i przewracałem i wszyscy się do mnie śmiali. Tylko że nie mieli twarzy, więc tak naprawdę się nie śmiali. Ale podobała mi się tapicerka. Były te wszystkie geometrie, fraktalne gwiezdne czernie. Wszystkie łasiły się do mnie i nie mogły się nadziwić, gdy moje oczy zamieniły się w ciastko. Kręciły się, gotowały i kręciły ósemki. Wielka rakieta to nie rakieta, to zwichnięta myśl na skrzydłach płatków.
No, to widzowie, to my wam bardzo dziękujemy za dwudziesty, razem z Grzesiem za dwudziesty piąty odcinek z tej gry. Zobaczymy się też w dwudziestym szóstym, gdzie będziemy już w nowym motywie w kosmosie, gdzie będzie nadlatywał Negativitron. To cześć!
Mm, cześć.